Ja osobiście przechodzę wszystkie procesy, sprawdzam wykorzystanie systemów IT, systemy wynagrodzeń, macierze kompetencji, komunikację, no wszystkie aspekty logistyki, nie tylko takie stricte operacyjne. Oczywiście jestem na florze, przechodzę sobie operacje, robię zdjęcia, robię filmy, patrzę, jak działa firma, przygotowuję dokumenty do analityki danych, które mi klient powinien przygotować. Jak dostaję te dokumenty, to wraz z tymi obserwacjami przechodzę do opracowywania raportu i w ciągu zazwyczaj do 2 tygodni przygotowuję taki raport i przyjeżdżam do klienta na prezentację, gdzie mamy takie całodniowe warsztaty, w czasie których omawiamy sobie wyniki tego raportu. Ja mam taką zasadę, że wyciągam sobie do tego raportu wszystkie rzeczy, które w tym raporcie opisowym głównym zostały zaklasyfikowane jako nieudane, źle zorganizowane, do poprawki i tak dalej. Na nich się skupiamy, to co było dobre, to z czym ja nie miałem żadnych problemów, opisuję tylko, że tutaj nie ma zastrzeżeń, ewentualnie na ten moment jest to wystarczające.